Hejka moi drodzy, z tej strony Ambroz, witam was ponownie w grze Unepic. Dosyć długo nie nagrywałem tej gry, no ale niestety tak to już bywa. No cóż, postanowiłem zrobić sobie w końcu kopię, więc użyjemy kuli odrodzenia, czyli zresetujemy wszystkie nasze punkty umiejętności w celu ich ponownego rozdania. I jesteśmy nadzy, jej! Ej, <laughs> teraz zauważyłem, jak on ma śmieszne nogi. Ale dobra. Wracam do karty postaci. Na pewno damy miecze na maksymalny poziom, ponieważ miecze używamy. Topory, łuki także na maksymalny poziom. Wytrzymałość także. Zbroję na maksymalny poziom. Ogień damy sobie do poziomu 5. Leczenie dajemy na maksymalny. Światło możemy dać na pierwszy poziom. To samo mróz. I mi się wydaje, iż to będzie tyle. Ekwipunek. Załóżmy sobie w ogóle zbroję. Niech on nie lata kurczę goły. Dobrze, no i cóż, czas poukładać wszystkie nasze, tak jak mniej więcej to było. Łuki. Nasze stwory sobie tutaj ustawimy. Do naszej wszelkiej pomocy. Teraz tak. Zoran. Kuchnia. Bank. Aureola. Księga Kuli Ognia, tutaj sobie ją wcześniej kupiłem. Teraz przekopiujemy sobie ten czar. Tak, czar Kuli Ognia się nam bardzo przyda. Zaklęcie leczenia, zaklęcie regeneracji. Spowolnienie trucizny. Światło na razie nie. Kula ognia. Ponieważ zaklęcie będzie nam bardzo potrzebne. Czy tutaj coś jeszcze? Tak, rubin jest na sprzedaż. Miecz przeniesiemy ten miecz także będzie na sprzedaż. Ten łuk chyba sobie zostawię, chociaż nie wiem. To jest chyba wszystko, co my powinniśmy. Z eliksirów nie będę już korzystał, ponieważ mamy magię leczącą. Na dosyć teraz wysokim poziomie. Teraz tak. Siódemeczkę poproszę. Mamy regenerację, weź w ogóle miecz sobie załóż. Dobrze, zapiszemy się tutaj już. No, mogłem tak od razu zrobić. I teraz tak, ja bym chciał polecieć wówczas do kuchni Shift 8, ponieważ musimy sobie dokupić czerwonej esencji. Mamy niby 170, ale kula ognia zabiera esencji 8 sztuk. Więc musimy sobie troszeczkę dokupić.
Dobra, powiedzmy, że 48 ataków. Troszeczkę zielony musimy sobie dokupić. Do 300. Po to, żeby mieć regenerację, mieć trochę i mieć dużo leczenia. Zwój teleportacji, przepisy. Sprzedamy wówczas mniejszy rubin i miecz. Troszeczkę sobie dorobiliśmy kasy. Co? A, tak, mapa jest niedostępna w tym miejscu. Więc teleport. Dzisiaj udajemy się do niebieskiego obszaru. Mam nadzieję, że wszystko będzie gites gucies. Miecz, łuk 317, leczenie, regeneracja. Myślę, że jest akurat dobrze, tylko teraz... Chyba to było na górze, nie pamiętam, dawno nie grałem. To chyba będzie tutaj. Tak jest, jest nasz niebieski obszar. Mamy tutaj naszych toporników. Troszeczkę obrywamy. 7, regeneracja. A, chyba warto z łuku cisnąć, zwłaszcza jak są daleko. No i cóż, jesteśmy w hali. Zobaczymy, co jest zatem niżej. Wow, wow, wow. Dobra, ich jest tutaj całkiem sporo, widzę. Jeszcze raz, regeneracja. Nie. 7 jest regeneracja, nie 6. Wiecie co? Wykorzystamy sobie może czar ognistego oddechu. Możemy trochę tego zrobić, najwyżej sobie później dokupimy. Jest to czar 8. Wow, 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 dobra. Macie, chłopaki. Wow, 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 wow. Aj, zginąłem. Nie wiem, co mnie tam zabiło. O Jezu, seriously, gro. Dobra, niech on przejdzie, spróbujmy go załatwić kulą ognia. No, całkiem ładne obrażenia dostał. A weźmiemy sobie jednak ten ognisty oddech. Czary. Ognisty oddech. Patrzcie, jeszcze żyje.
I niebieska esencja. Czy może on odejdzie? I go z łuku. Dobrze, padł. Padłeś, powstań, Powerade. 7. Czy maczugą ich lepiej? Nie wiem. I co? Frajerzy. Czy oni wskoczą? Tak, wskakują. Wow, wow. Dobra. A, mamy zatrucie w ogóle. 4. Dobra. 8. Palcie się. Dlatego mamy zatrucie, dlatego to tak na nas działa. 7. Nie, oni nas chyba jakoś zatruwają. 8. Wow, ile zatrucia mamy? 0. Ja pierdzielę. Co oni kurde mają za ataki, że tak obrywamy od zatrucia, kurde. Dobra. <laughs> Będzie ciężko, widzę. Czyli mają aż takie zatrucie. By przydało jakieś szybsze przejście, no ale trudno. Hu, nie spodziewałem się aż takich ataków. 4. Jeszcze zwolnienie. Ten padł po jednym strzale, ciekawe. A że tutaj aż takie zatrucie? Wow. A, dobra. Szkoda, że to nie można jakoś odtajać szybciej. 7. Gin, durny demonie. Ektoplazma.
Tajne przejście? Nie. Nie spodziewałem się, że oni są tacy mocni. Oj! Dobra, widzę, że tu bez magii ognia to się nie obejdzie. Czary. Ognisty pocisk. Będę potrzebował na pewno ognistego pocisku. Dobra, w górę. Dobrze, padł. Oj. Nie ten przycisk. Teraz gin. Kurde, ile on ma zdrowia? Chyba, bo oni tym swoim, tym, dobra. 4. Szmaragd. Dobra, już wiem, czym oni trują. 7. Dobra, też wiem, dlaczego będzie ciężko z pokonaniem ich. Ja musimy wezwać naszego smoka na pomoc. Jeszcze raz. Wiecie co, ja muszę sobie jednak przestawić te czary, bo mi się myli szóstka z siódemką. Na siódemce miałem leczenie. Piątka. Dobra, kula ognia poszła. Nasz smok trochę im też przywalił. Ja też nie potrafię wchodzić tutaj po tych. Dobrze, jeden padł. Piątka, kula ognia. I teraz dziewiątka. Jeszcze raz piątka. Najwyżej kupimy sporo tej czerwonej esencji. Dobra, oni są dosyć mocni. I znów kurde deszcz pada. 6. A od nich dostajemy zieloną esencję, to jest ten plus. Dobrze, pierwsze pomieszczenie oczyszczone. Wow, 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 wow.
Dobrze. Dziewiątka. I piątka. Trójka. Się zastanawiam, bo tam też widziałem lot ognia, ale ja nie chcę się tak naprawdę do nich zbliżać. Wow, ogniste teraz, co? Dobra, dwójka na lód w takim razie. Tak, płonę. Wycofka. 6. Nie to, 7. 7 muszę sobie zapalić, bo ledwo co widzę. Dobra. Kolejny padł. Jeszcze raz. Nie ma energii. Pięknie. Czerwona esencja. Topór bitewny. Się zastanawiam, czy może teraz jeszcze w topory nie pójść przy okazji. Krystaliczna esencja, coś nowego. Coś biegł się oręża. Zacznę ten topór. Dusza tej broni przybiera lodową postać, zadając dodatkowe obrażenia od mrozu podczas walki. No, załóżmy go sobie. Ten topór ten jest strasznie powolny. 600! Wiecie co, chyba jednak trochę pójdziemy w topory. Ale nie wiem, czy to coś robi. Co to jest? W środku skrzyni znajduje się kawałek tarczy. Komu by się chciało składować połamaną tarczą? Aha, czyli wziąć tego nie mogę. Dobra, niebieska esencja. Ten topór jest, kurczę, całkiem niezły. Jeśli go wymienimy zamiast tutaj buławy. 340 obrażeń. Szkoda tylko, że... O, zginął. Niestety nasz lodowy przyjaciel zginął. Dobra, 6. W takim razie.
Srebrny sztylet. Wysysania życia. No to jest ciekawy koleś. Nie wiem, co to było, ale to było jakieś dziwaczne. Cyk. Otwórzmy, krystaliczna esencja. W ogóle czemu to mi nie śledzona jest? Czemu nie śledzona mi ta krystaliczna esencja? Zobacz kwotę, mam 50. Arcane Arrow, uuu. Z tym znów... What the fuck? O, dobra. 9. <laughs> Dobra, mam jakiegoś wielkiego kraba. Weźmy sobie regenerację lepiej. Nie? Co ty mi tu, kurczę, lodem? Jestem spowolniony. No to ciekawe. <laughs> 6. Chodź tu. A, to jest boss w ogóle. <laughs> Jakie spowolnienie. Dobra. 6 w takim razie. Jeszcze raz regeneracja. Wkurzające są te kraby. Dobra, wiecie co? Smok tutaj będzie miał dobrą zabawę. O kurde, ile ich jest. O, a smoku ty mi nie Nie gin. Kurde, co tu się dzieje? No, zostały dwa kraby. Teraz on przejdzie. O kurczę, nie mogę. To znaczy ich tatusia. No, bo on mnie spowalnia, dobra. Kurde, można się z nim bić i bić. Dobra, wkurzył mnie, idziemy. O, padł akurat. Czerwona esencja, fajnie, dużo. No właśnie, tak jak myślałem, że jak zginie, to pojawi się drabina. <laughs> Ale kurczę, muszę przyznać, śmieszny boss. Dziękuję ci, smoku, może odpocząć. Ładne pudełeczko. Aha. Czyli na razie nic z tym nie zrobimy. Czerwona esencja. I zobaczymy, co jest wyżej w takim razie. Wow, lodowy koleś. Padłeś, powstań Powerade. Jak to się mówi. Dobrze, poziom oczyszczony. Ruszam zatem do góry. I tu mamy jakieś tajemnicze drzwi. O! Witaj, magu. Siemasz. <laughs> Witaj, młody wojowniku. Nazywam się Merlin. A ty jesteś? Merlin? Lol. Ach tak, nazywam się Arthur <laughs> Pendragon. <laughs> Na grom i błyskawice. Omeny zaczynają się sprawdzać. Może to ty jesteś wybrany, aby dobyć miecza, którym się zwie Excaliburem. Serio? To co muszę zrobić, żeby wyjąć go z tej skały? Tylko wybraniec Boga Światła dostąpi tego zaszczytu. Niewielu jest tych, co mogą pochwalić się boską przychylnością, a ci, co są wybrani, muszą walczyć ze złem, aby ją zdobyć. Tak? Aha, czyli jak zdobędę boską przychylność, to wtedy będę mógł wyciągnąć ostrze? Tak jest, mój młody przyjacielu. Odpowiednia ilość boskiej przychylności, 15 sztuk złota na koszty manipulacyjne wystarczą, aby móc wyciągnąć miecz. Zdjęcie? A skąd ja mam tu wziąć zdjęcie? Gdzieś niedaleko kręci się malarz, którego stracono wieki temu. Może mógłby namalować ci portret. Aha, zdjęcie, a nie ten.
<laughs> To musi być Excalibur, go wyciągnąć. I nic. Nawet nie jedną. Nie dam rady go wyjąć. Złoto mamy, boską przychylność mamy sporo, tylko nie mam pocztówki. Ale ja sobie tutaj zapiszę. Excalibur. Dobra, możemy zatem ruszyć dalej. Wow, znowu ci. Dobra. Gin. To już topór. 4, 6, 3. I znów piątka. Magia ognia się tu przydaje. I znów piąteczka. Dwóch, nie, jest jeden. Pięknie. Dobra, sporo zielonej esencji dostajemy. Będziemy mieli na leczenie. Co to jest napisane? Nie dotykać śluzu na zasłonach. Och. O, ho, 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 śliskie ręce, co? Ej, ej, to jest moje. Wypierducha. Dobra. Widzieliście jakie ciekawe? Dobra, piątka. Proszę was, kurde, kulą ognia, wszyscy zginiecie. Ale chcieli mi zabrać miecz, załóż. No i jeszcze mam ten, śliskie ręce, czyli nie mogę. Nie mogę broni używać wtedy. Ciekawe. Dobra, to teraz już mogę. Załóż miecz. No muszę przyznać, że dosyć ciekawy motyw, jeżeli chodzi o... Jezu, zobaczmy, co jest za tymi drzwiami. Jest i malarz. Cześć, kolego. Kup różne przedmioty. <laughs> Jaka twarz! Pocztówka, dobra. Sprzedam ci to. Sprzedam ci to. Psst. Lol, dobra. No, to są niebezpieczne typki. Pójdziemy sobie zatem teraz po Excalibur. Mamy sporo golda, mamy sporo przychylności boskiej. I mamy pocztówkę.
Siemasz. Witaj, Merlinie. Rzekłbym, że mam wystarczającą ilość boskiej przychylności nawet na beatyfikację. A tu mam mały portret. Fantastycznie! Niech no spojrzę. Imię Artur. Nazwisko? R. Pendragon. Adres? Johnson Street 15. Znaczy się Camelot. Camelot. Kod pocztowy? Ten no, nie pamiętam dokładnie. Chłopcze, powinien znać swój kod pocztowy. Co tu jeszcze? Mail? Mail? Tak, chłopcze, magiczny adres pocztowy. Ach tak, oczywiście, arthur@camelot.org. arthur.camelot.org. Chcesz otrzymać darmowe informacje o najnowszym <laughs> legendarnym rynsztunku? <laughs> Jakie informacje, kurczę. Nie, dziękuję. Nie chcę mieć maila pełnego spamu. Doskonale, oto twoja karta. Miłego siekania mieczem. Karnet boskiego wybrańca. Co kurde? Dobra, wyciągamy. Excalibur. Zobaczmy nasz nowy miecz. 378, ładnie. Tylko obrażenia. Dodatkowe doświadczenie plus 27, szansa obrażeń krytycznych plus 10. Legendarny miecz zadający dodatkowe obrażenia od magii i zwiększa ilość dostawanego doświadczenia. Fajnie. Mamy nasz nowy miecz. 378. Biegłości łuku, jeszcze go wzmocnimy. Swoich biegłości oręża. Powrotu, ochrony. Gdzie to jest? Wróżby, teleportu. Ochrony, powrotu, ochrony. Aury. O, jest, ulepszenia broni, dobra. No i go załóżmy. I teraz wykorzystamy sobie zwój. Ulepszenia broni. Użyj. I jeszcze go wzmocnimy. 420, pięknie. Mam bardzo fajny miecz. <laughs> 420. Pięknie, kurde. Yeah! Co jest na górze? Na górze czysto. W środku skrzyni znajduje się kawałek tarczy. Dobra, tutaj kawałek tarczy. Chyba tak samo tu był, nie? Dobra. Mam dwa kawałki tarczy już znalezione. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to tu. Tak jest. 300 siekam, ładnie. No i padłeś. Zwój iluminacji, fajnie. Mamy kolejny zwój iluminacji, będzie można je później wykorzystać. Regeneration oczywiście.
I cóż, ruszmy zatem na górę, trzeba ich tamtych pokonać. Dobra. Trójka. Kula ognia. Znów kula ognia, o tamto wszyscy oberwą. Dobry jest ten łuk. Zwłaszcza jak wypuszcza te dwie strzały. Chociaż one się, jak widać, rozszerzają. Im dalej są od siebie. Patrz, jaki twardy. Dziewiątka. Masz kulę ognia. Jest trochę słabszą, ale i tak czy siak kulę. Dobrze, Excalibur, ektoplazma. Szmaragd, 5 sztuk. Świetnie, kolejne piętro oczyszczone. I zobaczmy, co jest wyżej. O, to są jacyś inni. A, płonę. Ektoplazma. 6, 7. O Jezu, nie to. Na razie. Leczenie. Da, czyli przypuszczam, że nie są odporni na mróz, na ogień. Ha, ha, ha. I z nich wypadają rubiny. Pięknie. Tam widzę już kolejnych ognistych przyjaciół. A w tym miejscu podziękuję wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej ludzie, cześć, pa!